Cześć, tu Bartek z Road Racing. Przygotowałem dzisiaj dla Was film o marce Merida. Merida w Polsce reprezentowana jest w sklepach z sieci Bike Atelier. Jest tych sklepów w Polsce sporo. Tu w okolicy również takie sklepy mamy. I Merida jest jednym z dwóch największych tajwańskich producentów. Ma ona również znaczące udziały w firmie Specialized, to jest około czterdzieści dziewięć procent, czyli jest, jest to również fakt, którego nie sposób pominąć. Ma ofertę szosowych rowerów i gravelowych aktualną. Wszystkie rowery są tak naprawdę nie dalej niż tam dwa lata po premierach. Rower gravelowy Meridy wygrał Mistrzostwa Świata, rowery szosowe Meridy mają wygrane etapy Tour de France. To jakby jest część wizerunku tych rowerów, natomiast istota tego wszystkiego to jest to, że są to po prostu jakościowe, bardzo wysokiej jakości, tajwańskie, porządne rowery. To, czego tej marce może trochę brakowało, teraz brakuje coraz mniej moim zdaniem, to wizerunku, ale oni mocno nad tym pracują gdzieś tam, żeby, żeby to poprawić. To jest ogólnie do ogarnięcia temat i kupując rower Meridy, w mojej ocenie kupujecie bardzo fajnego sprzęta. Pamiętajcie o subskrypcji, o, o polubieniu filmu, o jakimś komentarzu, żeby ten film fajnie się rozszedł. Ta subskrypcja pomaga mi w sezonie pozyskiwać rowery, koła, opony na testy. To jest bardzo istotna sprawa i z góry Wam wszystkim bardzo za to dziękuję. Oferty natomiast partnerów kanału macie w opisie, to jest Evanlite, Optyk Okular i Bikechill. Zapraszam na materiał. I zaczynamy nagranie z przeglądarki. Merida, tajwańska marka, świetna jakość rowerów, zresztą nie, nie oni jedni na Tajwanie produkują bardzo wysokiej jakości rowery. I tutaj ich współpraca, jeśli chodzi o World Tour, czyli Bahrain Victorious. Dostarczają do tego teamu rowery. Rowery, na których ścigają się kolarze, to między innymi one będą dzisiaj omawiane, nie dokładnie te modele. Tutaj są jeszcze modele w malowaniach z zeszłego roku, jak się domyślam, ale będą to Merida Reacto i Merida Scultura. Ok, tutaj mamy Reacto, tutaj mamy Sculturę. Zobaczymy, czy może też pokazany jest model do jazdy na czas. Prawdopodobnie tak. I zerknijmy, czy tak faktycznie jest. Time Warp, dokładnie. Jest też pokazany model do jazdy na czas, <clears throat> czyli pełen zakres tego, na czym ściga się ekipa sponsorowana przez Meridę. Merida ma partnerstwo tutaj z Visionem, jeśli chodzi o koła.
I tak są wyposażane te rowery. Ok, przejdźmy do omówienia tego, co mamy dostępne w Polsce. Na tą chwilę skonsultowałem się tutaj jeszcze w tej sprawie. Modele teamowe jeszcze nie są dostępne ze względu na to, że są one jeszcze nieuzgodnione, są barwy dokładne teamowe, więc też nie mogą powstać te modele, nie mogą być opublikowane. A może już są, bo już wyścigi ruszyły, ale to chwilę zawsze potrwa, zanim się to pojawi, także w trakcie sezonu będą też modele team dostępne. Zatem kolekcja zaczyna się od, od Meridy Reacto osiem tysięcy. Miałem okazję na tym rowerze jeździć. Udostępnił mi go do jazdy Bike Atelier Jelenia Góra, Jędrka i Marleny. Sztywny, szybki bardzo rower, używany przez jednego kolarzy z Road Racing z sukcesami, bo wygrał swoją kategorię, ścigając się na tym rowerze. Bardzo sztywna maszyna, jedna z najsztywniejszych, na jakich jeździłem w swoim życiu. Bardzo dobrze się prowadzi, bardzo dobre odejście. Generalnie rower aero taki porządnie zrobiony, z bardzo konkretnymi też jakby cechami, które wskazują na to, że jest to rower mocno aerodynamiczny, jak choćby pozioma rura górna. To jest jedna z cech, która wyróżnia takie rowery, myślane już w stu procentach o aero. Mamy do dyspozycji dwie, dwa rodzaje ram, C F trzy i C F pięć. Tutaj jest rama na C F trzy karbonie, troszeczkę cięższa, ona tam w okolicach tysiąca gramów waży. Aluminiowy kokpit Merida F S A z wewnętrznym prowadzeniem przewodów. Tak jak widzicie, tutaj kable nie wystają, wygląda to bardzo estetycznie. Koła karbonowe Reynoldsa sześćdziesiątki. Jeździłem na tych kołach, spoko się zachowują, nie są jakieś nieprzewidywalne na bocznych wiatrach, nie narzekałem na to. Zwiększająca komfort sztyca Merida, no to jest tutaj o jakimś komforcie bym raczej nie mówił, te, to wzmocnienie jest, to wzmocnienie komfortu jest nieduże, ale moje wrażenia, jeśli chodzi o komfort na tym rowerze, mogły też być zakrzywione przez siodełko, jakie tam było używane. To było używane któryś tam z modeli Prologo. Ja nie lubię tych siodełek, nie ukrywam tego i nie jeździ mi się na nich wygodnie, a to również ma duży wpływ na to, jak ten rower się zachowuje. Wyposażenie tej konkretnej maszyny to jest Ultegra D I dwa, czyli taki klasyk od Shimano, dwunastkowy, świetnie działający do szosu, uważam, bardzo, bardzo dobra grupa, cała ta nowa seria Shimano od sto pięć do Dura Ace to są bardzo udane produkty. Na wszystkich miałem okazję jeździć, na je-, jeden z nich posiadam w mojej maszynie. Naprawdę świetnie spisujące się produkty, same, same tutaj plusy. Fajnie, że są też bardzo wysokiej jakości opony Continentale Grand Prix E pięć tysięcy S. Również mam je w swoim rowerze, także tutaj są naprawdę fajne produkty i nie ma takich jakichś oszczędności porobionych. No cóż, bardzo konkretny rower. Dla kogo jest taki rower? Merida Reacto to jest rower moim zdaniem dla ludzi, którzy albo gdzieś szaleją na segmentach, lubią konkretnie depnąć i mieć bardzo wydajną maszynę, Lub po prostu się ścigają. Po prostu dla ludzi, którzy uczestniczą w wyścigach i to charakter takiego kolarza to raczej bym tutaj stawiał na sprinterów, którzy starają się w końcówce powalczyć o wynik w wyścigu. Tak, tak to widzę generalnie. Także no na pewno czołówka światowa, jeśli chodzi o rowery aero. Myślę, że w top pięć, top sześć ten rower się spokojnie mieści. Tajwański, tajwańska jakość wykonania produktów karbonowych jest znana na całym świecie i to nie tylko w kolarstwie, również w przemyśle lotniczym. Również elementy do F jeden są tam produkowane. No jest to, jest to na tej, na tej wyspie dzieje się dużo dobrego, jeśli chodzi o karbon. Ok, także taki rower mamy tutaj. Jakie jeszcze są modele proponowane? Mamy jeszcze model Reacto siedem tysięcy. Yy, coś tu jest nie tak z tymi cenami, mi się wydaje. A może takie, tak to miało być ustawione. Yy, Rival Edition to jest taki atrakcyjniejszy cenowo yy, model. Yy, I Merida Reacto sześć tysięcy. Także tak wygląda ten cały yy, line-up tutaj. Yy, Zobaczmy, bo tutaj jest taki, jak się najedzie na ten model, to można sobie zobaczyć, w co on jest wyposażony. To jest model również na, na Rivalu. Podejrzewam, że to jest aktualny, a ten Rival Edition może być z poprzedniej serii. Ok, jedźmy dalej. Skultura. No Skultura była to kolejna bardzo udana propozycja Meridy, bo to jeden po drugim były te premiery. I cóż, jest to rower bardziej taki trochę bym powiedział uniwersalny, również bardzo aerodynamiczny. Tu różnice w aerodynamice między Skulturą a Reacto nie są jakieś mega wielkie, bym powiedział. Ostatnio widziałem materiał zrobiony przez yy, yy, youtubera brytyjskiego, z Francisa Cade'a, i on porównywał dwa modele Scotta akurat. Yy, tam był model yy, yy, Scott Foil oczywiście yy, i Scott Addict R C. Różnice w watach w tunelu aerodynamicznym to były trzy cztery waty, także te różnice naprawdę nie są duże. Bardziej bym powiedział, że różnice w tych rowerach są w sztywności, czyli ta Merida Reacto to jest taka sztywna bestia. Tutaj troszeczkę tego compliance, troszeczkę takiej, takiej pracy tego roweru w Skulturze dodano. I, i tym te rowery moim zdaniem bardziej się, bardziej się różnią. Te aero to są różnice bardzo nieduże. Mamy podobną sytuację również Merida Reacto osiem tysięcy jako rower taki w tej chwili topowy, ale nie ma tu wersji Team, która ukaże się wkrótce. Powinna, powinna ona ukazać się wkrótce. Mamy tutaj różne modele, trochę mix, bo widać, że tu jest model dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy jeszcze na stronie. Weźmy tą osiem tysięcy zatem.
I Scultura, no inny trochę wygląd, bardziej slopingowa rura, więcej, więcej tej sztycy wystaje, zatem mamy większy komfort, bo i ta sztyca tutaj będzie miała szansę bardziej zapracować. Mimo tamtego wycięcia, że tak powiem, w Reacto, to ten, ta sztyca dalej jest dosyć sztywną sztycą. Ja na tym jeździłem i nie odczuwałem tam jakiegoś znak-, znacząco zwiększenia komfortu. To nie znaczy, że na tym rowerze jeździło się źle, jeździło się dobrze, ale niektóre osoby odczuwają lekkie bóle pleców od jazdy na Reacto i to jest prawda. dwadzieścia dwa tysiące pięćset złotych Scultura, tamten rower kosztował tam kilkaset złotych więcej. I jest to rower lżejszy, tu spokojnie można się pokusić o, ro-, o rowery ważące siedem jeden, siedem dwa, a nawet i poniżej siedmiu kilogramów, jak ktoś jeszcze wrzuci jakieś super lekkie koła. Koła, które tutaj mamy dostarczone, to również jest porządny produkt Reynoldsa A R czterdzieści sześć Disc Brake. Są to kółka, które Reynolds tą serię czterdziestosześciomilimetrową produkuje już wiele, wiele lat. Kolejna, kolejna wersja tych, tego samego produktu i Ultegra dwunastkowa jako grupa napędowa. Reszta wyposażenia to produkty Meridy, siodełko Prologo. Ja tak jak nie ukrywam tego, że nie, nie przepadam za tymi siodełkami, nie pasują one do mnie, to nie znaczy, że to są złe siodła. Wielu kolarzom mogą one pasować, tak trzeba o siodłach mówić. Nie ma czegoś takiego jak ogólnie dobre siodło, nie ma czegoś takiego. To tak jakbyś powiedział, że jest, nie wiem, ogólnie dobry tort. No jednemu będzie smakował, a drugiemu nie będzie. No tak to, tak to działa. Rozmiary mostka dopasowane do rozmiarów samego roweru. Przejdźmy jeszcze tutaj do geometrii. Te geometrie są tutaj dostępne, bez problemu można sobie to posprawdzać. jeden trzydzieści osiem, no czyli taka sportowa geometria, yy, sportowa proporcja, która, która gwarantuje no to, że tym rowerem będzie się jeździło tak jak rowerem wyścigowym. No nie, nikt tu nie mówi, że projektuje się rowery tego rodzaju po to, żeby było na nich jakoś najbardziej wygodnie. No pewien trening też trzeba odbyć, żeby na takim rowerze fajnie sobie swobodnie jeździć. To są maszyny do sportu i tak producent je buduje. siedemdziesiąt dwa stopnie kąt główki, czyli taki typowy dla szosy sportowej, kąt podsiodłowy siedemdziesiąt cztery. No to są takie klasyczne proporcje dla roweru nowoczesnego, sportowego. Niziutkie główki, ale to nie ma znaczenia w tych czasach. Wiele razy wam to powtarzam. Patrzcie na całość, patrzcie na widelec, patrzcie generalnie na stack. To jest najważniejszy z tych, z tych rozmiarów. I tak przedstawia się geometria. Jeszcze zobaczmy na yy, rozstaw kół. dziewięćset osiemdziesiąt dwa. Troszeczkę dłużej od najkrótszych modeli rowerów szosowych, ale to jest dalej jak najbardziej sportowa, sportowa postawa, sportowe podejście do projektowania geometrii. No w Meridzie też możemy liczyć na bardzo konkretną jakość tej ramy.
Od wielu lat te systemy, te same systemy, one tak są opisywane, anti-wrinkle system i tak dalej, to dalej działa i dalej się to spisuje. Także o tutaj macie te technologie wszystkie, jak, która to jest ta z tymi zmarszczkami. O, to jest dokładnie to. Widziałem środek ramy Meridy, wygląda to bardzo, bardzo dobrze. Tutaj nie ma naprawdę zastrzeżeń. Są to też rowery oparte o suporty press fit, bardzo jakościowe i przypominam też, że no Merida jest powiązana ze Specializedem, także tą jakość możecie widzieć nie tylko w Meridzie. Ok, co mamy dalej? Dalej mamy Sculturę Endurance. Jest to endurance'owa wersja szosowej maszyny od Meridy. I przejdźmy może bez dalszej zwłoki do geometrii tego roweru, żeby zobaczyć, gdzie są te różnice. Przejrzeliśmy sobie przed chwilą klasycznej Meridy Scultury geometrię. Zobaczmy, czy widać tutaj jakieś różnice. Czy mamy coś takiego, co od razu się rzuci w oczy. No, wyższy stack, czyli tak jak najprościej się to robi. I zdecydowanie krótszy reach. No, to są, to jest wygodny rower. To będzie mega wygodny rower. jeden pięćdziesiąt, to jak na szosę to jest szok. To to będzie jak stary Mercedes sto dwadzieścia cztery. Będzie się prowadzić mega, mega wygodnie i jeżeli szukasz takiego roweru, który cię nie zmęczy, jeżeli nie ścigasz się, nie masz ambicji na jakieś tam naparzanie na, kom-, na segmentach, to spokojnie w taki rower przyceluj i będziesz mega, mega zadowolony. Ten rower konkretnie również jest wyposażony w Ultegrę D I dwa. Są oczywiście yy, tańsze wersje tego roweru, wypo-, wyposażone trochę skromniej i kosztujące mniej i warto na nie również zwrócić uwagę. Bardzo ładne lakierowanie, no widać, ta główka jest wysoka, dwadzieścia jeden tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Zobaczmy jeszcze tylko z ciekawości karbonowe koła Merida Team. No to w takim razie jest to rower całkiem kompleksowo wyposażony. Nie mamy tutaj jakichś oczywistych braków, że tak powiem. A grupa z kolei napędowa, no to jest grupa, która po prostu zadowoli każdego, no bo jeżeli, jeżeli komuś brakuje jeszcze technologii i precyzji działania jeżdżąc na Ultegrze, to znaczy, że powinien zgłosić się z tą grupą do serwisu, do regulacji ewentualnie jakiejś drobnej, sprawdzić, jak hak jest ustawiony, sprawdzić tego rodzaju rzeczy i to ma chodzić idealnie i tak chodzić potrafi. Ja wam to gwarantuję, bo na takiej grupie jeżdżę już od dłuższego czasu, tam sto pięć, Ultegry, Dura, Dura Ace'y i naprawdę potrafi to chodzić bajkowo. Yy, Okej, okay. Także klasyczny endurance, yy, może nie tak popularny jak te najpopularniejsze endurance, jak Trek Domane, jak Giant Defy, yy, jak Cannondale Synapse, jak Spec Roubaix, ale bardzo, yy, przynajmniej po geometrii widać, że będzie to rower wygodny i godny uwagi jak najbardziej w tym zakresie.
A tutaj mamy tegoroczną nowość. Mamy tutaj Silexa siedem tysięcy, trzynaście tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Nowa wersja utytułowanego, no ona sama jest utytułowana, bo na niej zostało zdobyte Mistrzostwo Świata w gravelu. I mamy tutaj wersję w takiej cenie, jak wam powiedziałem, bez złotówki czternaście tysięcy na G R X-ie osiemset dwadzieścia, ale to zobaczmy sobie tutaj, czytając już samą specyfikację, zerkając na samą specyfikację. Wygląda to dobrze. Grupa to jest G R X osiemset dwadzieścia, tak jak przed chwilą wspomniałem. Tarcze hamulcowe wiadomo od Shimano. Natomiast to, co jest ważne, to jest rama na karbonie C F dwa. Pojemność opon dla opony siedemset, czyli dla takiej standardowej opony, jaką najczęściej używamy, nie sześćset pięćdziesiąt, tylko tej większej, takiej, ym, która jest najpopularniejsza, to czterdzieści siedem milimetrów. O czterdziestu pięciu się nawet mówi dla tego roweru, ale to jest naprawdę mega zdrowo. Yy, oczywiście yy, są tutaj na wyposażeniu też opony Maxxisa Ramblery. Yy, Rambler niezła opona, nie ma jakichś super niskich oporów toczenia, to trzeba przyznać, że to nie jest jej zaleta, to nie jest opona o parametrach Pirelli czy Continentala, ale za to jest niezła, jeśli chodzi o yy, odporność na przebicia. To jest naprawdę jej duża zaleta yy, i mamy tutaj naprawdę fajną, yy, fajną oponkę. Dwunastorzędowe oczywiście kasety jedenaście pięćdziesiąt jeden akurat w tym przypadku, czyli to już jest ten nowy G R X. Na dętce jest wyposażony, czyli no Merida nie robi tego tak jak Giant, że daje zestawy do tublesa, do wszystkiego, ale robi to troszeczkę inaczej. To, co, na co warto zwrócić uwagę, żeby się trochę przymierzyć do tego roweru, to na wartości reach w tych rowerach. Jak widzicie, jest to naprawdę długa wartość, ja już o tym wspominałem w, w jednym z filmów. W moim rozmiarze jest czterysta dwa, to jest jakieś dwadzieścia milimetrów minimum, a może nawet i trzydzieści, dwadzieścia pięć, więcej niż ja potrzebuję. jeden czterdzieści sześć. Ta proporcja wychodzi ok, bo z kolei stack jest bardzo wysoki. Yy, także pamiętajmy o tym, że te rowery są dosyć długie, warto się do nich przymierzyć, podejść do jednego ze sklepów Bike Atelier i przed zakupem yy, przymierzyć sobie ten rower, bo to jest dosyć istotne, żeby wam on dobrze siadł, żebyście byli zadowoleni z tej maszyny. Yy, Poza tym kąt główki jest dosyć płaski, sześćdziesiąt dziewięć i pół, to się rzadko spotyka w gravelach aż tak płaski kąt, ale to z kolei powoduje, że takie rowery są mega dzielne na zjazdach. Także jak mieszkacie w tej południowej części Polski, gdzie jest tych zjazdów sporo, no tak jak tutaj chociażby miasto, z którego ja pochodzę, Bolesławiec, wszystko co na południe od Bolesławca to już są hopki. Tu przejedziesz dwadzieścia kilo, dwadzieścia kilometrów, piętnaście kilometrów i masz trzysta czterysta metrów w pionie. I tak jest przecież w całej południowej Polsce, także bardzo dzielnie ten rower będzie się prowadził. No i Zachowuje wszystkie cechy Meridy, czyli wysoka jakość, dobre odejście. Mistrzostwo świata na tym rowerze padło, także co, jakie więcej rekomendacje możemy tutaj oczekiwać? Jeśli chodzi o wygląd, no taki klasyczny dosyć wygląd, rurki podsiodłowe podciągnięte tutaj pod rurę górną, która idzie w slopingu takim lekkim. Porządnie zrobiony rower, bez jakichś kombinacji nadmiernych i bardzo duża pojemność też na opony. Jeżeli marzą Ci się szersze opony, śmiało bierz Silexa. Ale Silex nie jest ostatnią propozycją, jeśli chodzi o, ten, o rowery do gravela. Z mniejszym prześwitem na opony, bo trzydzieści pięć milimetrów, mamy tutaj Sculturę Endurance G R. Yy, także jest tu jakaś alternatywa na takie szybkie latanie, no ale <laughs> pytanie, czy tamten rower poprzedni nie był szybki, skoro zdobyto na nim Mistrzostwo Świata w gravelu, to co jeszcze można od roweru wy-, wymagać? No ale tak się jakoś marketingowo nie chce teraz złożyć w Meridzie, bo wygrano na Silexie no, Mistrzostwo Świata, a nie na tym rowerze z kolei. Domyślam się, że tam była możliwość wrzucenia takiej fajnej oponki, jakieś czterdziestki czy trzydziestki ósemki, które są bardzo poręczne na wyścigowych trasach. C F trzy klasa karbonu. Mamy tutaj oczywiście te wszystkie inne rzeczy, o których, o których przy Meridzie się mówi. I zobaczmy sobie, tu też jest dwunastkowy G R X osiemset dwadzieścia, tak jest wyposażony ten rower. Tutaj w Meridzie można sobie fajnie wszystko porozwijać, mega profesjonalnie zrobiona strona. jedenaście trzydzieści sześć kaseta, czyli troszeczkę mniej stopniowana. Widać, że taka przeznaczona pod szybszą trochę jazdę. Ja muszę osobiście powiedzieć, że jeździłem na oponach trzydzieści cztery akurat, to były trzydziestki czwórki, tak, na W T B oponach i są one mniej uniwersalne od szerszych opon. Jak masz tę oponę jakąś czterdziestkę, czterdziestkę dwójkę, uważam, że nawet czterdziestkę piątkę, że bezpieczniej się jeździ po lesie, bo las to nie tylko idealne szutry, ale również odcinki piaszczyste i tutaj ta szersza opona miażdży i wygrywa taką rywalizację, także ja osobiście jeżdżę na czterdziestkach, i, ale i czterdziestkę piątkę też bym y, y, przygarnął i sobie na niej y, chwalił taką jazdę. I lubię też, jak rower jeździ szybko, to wiecie już o tym, wielokrotnie o tym mówiłem. Yy, Ok, przypominam też o subskrypcji tego kanału, bo dzięki tym subskrypcjom ja mogę pozyskiwać rowery na testy i inne sprzęty, koła, opony i tak dalej. I bardzo Wam dziękuję za takie, za te subskrypcje, bo to pomaga. Na dzisiaj to tyle i dziękuję Wam bardzo za, za uwagę. Trzymajcie się, do następnego nagrania. Hej!